Branża wczoraj, dziś i jutro. W dzisiejszym odcinku podcastów rozmawiamy o branży turystycznej. A moim gościem jest Radek Szafranowicz-Małozięć, ekspert w dziedzinie turystyki.
Dzień dobry.
Radku, ty swoje marzenia, marzenia o turystyce zamieniłeś w zawód. Powiedz, jak to się odbyło.
Zgadza się? Oj, to się odbyło dawno temu, bo to było dwadzieścia pięć lat temu dokładnie, a mianowicie moi rodzice zabrali mnie na wycieczkę. Zabrali mnie na wycieczkę do Turcji. No i tak siedzimy w tym autokarze, moja mama mówi, spójrz, wchodzi tutaj rezydentka, pilotka, może w okresie studiów, na które miejmy nadzieję, że pójdziesz, wykonywałbyś bardzo podobny zawód. Ja wówczas zapaliłem się do tego zawodu, poszedłem na kurs pilota wycieczek w Gdańsku, ukończyłem ten kurs i tuż po maturze poszedłem do turystyki, czyli tuż po maturze zacząłem pilotować wycieczki. Jedna, druga, trzecia, a następnie ta branża mnie tak mocno wciągnęła, że zostałem w niej kolejne dwadzieścia pięć lat. I przyznam szczerze, że nie wyobrażam sobie zupełnie innej branży. Odnalazłem siebie, jest to moja, mo-, moja pasja, to co robię każdego dnia. W związku z tym daje mi to mnóstwo energii, mnóstwo satysfakcji i mnóstwo radości.
Wiele ludzi marzy o pracy w turystyce. Tak jak ty, kiedy byłeś młody. Nie wszyscy zaczynają tak wcześnie. Niektórzy chcieliby po różnych doświadczeniach wskoczyć w tą branżę. Powiedz, jak to zrobić? Co byś polecał młodym ludziom?
I tutaj nawiążę do tego, co przed chwilką padło. W różnym wieku możemy zacząć pracę w turystyce. I to, co obserwujemy w tym momencie na przykład w branży, że przychodzą do nas osoby coraz starsze. Czyli jak kiedyś na, w edukacji, na kursach mieliśmy osoby bardzo młode, lat dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. W tym momencie coraz częściej mamy osoby czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt plus. Zatem na edukację, na kształcenie, na zmianę zawodu i realizację swoich marzeń nigdy nie jest za późno. Jaka moja rekomendacja? Przede wszystkim podjąć tę decyzję odnośnie tego, żeby pracować w turystyce. To nie jest łatwa branża. Bardzo często ludziom wydaje się, że kto to jest osoba, która pracuje w turystyce, jakie ma wykształcenie, jakie ma umiejętności. Przecież wystarczy być turystą, żeby zwiedzać świat i żeby, żeby być może robić to zawodowo. Tak do końca nie jest. Tu potrzeba wiedzy, tu potrzeba umiejętności, tu potrzeba konkretnych informacji, żeby zaopiekować się tym turystą, żeby pomóc mu w sytuacjach nagłych, kryzysowych, awaryjnych. Nie wystarczy ładnie opowiadać i nie wystarczy um, poprowadzić tę wycieczkę standardowo, trzeba odnaleźć się również w sytuacjach, które wymagają większej wiedzy, w sytuacjach nagłych, awaryjnych. W związku z tym na samym początku rekomenduję zdobyć tę wiedzę. Na początku rekomenduję, żeby albo ukończyć kierunek turystyczny w szkole średniej, czyli na przykład technik organizacji turystyki, Albo studia o kierunku turystyka i rekreacja, albo przyjść na kurs pilota czy rezydenta. Chociaż to nie jest reguła, ze względu na to, że w turystyce pracują ludzie z różnym wykształceniem. Ludzie, którzy są po psychologii, pedagogice, po filologiach. W związku z tym wiedza z różnych obszarów, różnych obszarów tematycznych na pewno w, w turystyce nam się przyda.
No właśnie, podkreśliłeś, że dobrze jest zdobywać wiedzę w drodze formalnej, czyli szkoła, uczelnia i tak dalej.
Mhm.
A jak można zdobywać drogą nieformalną? No właśnie jeździmy, zdobywamy, mamy różne wykształcenie, jesteśmy turystami, w różny sposób zdobywamy tą wiedzę.
Mhm.
Jak ty tu upatrujesz możliwości dla ludzi troszkę starszych albo z innymi doświadczeniami?
Dokładnie tak. Czym starsi jesteśmy, tym nam łatwiej w turystyce, ponieważ mamy już doświadczenie, doświadczenie życiowe. Niekoniecznie doświadczenie zawodowe, to przyjdzie z czasem, a, i nie wystarczy wsiąść do autokaru, nie wystarczy wziąć mikrofon, wziąć mikrofon i powiedzieć dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Trzeba mieć właśnie wiedzę. Taką wiedzę można zdobyć w edukacji a, pozaformalnej, czyli w edukacji na przykład podczas kursów różnego rodzaju. A ja od wielu lat prowadzę jako trener, jako szkoleniowiec kurs czy pilota wycieczek, czy rezydenta turystycznego i są to właśnie kursy, które przygotowują do zawodu. Są to kursy obecnie nieobowiązkowe. Dlaczego? Bowiem zawód pilota czy zawód rezydenta nie jest zawodem regulowanym, czyli nie trzeba mieć żadnego dyplomu, certyfikatu, który będzie potrzebny do tego, żeby móc pracować w tym zawodzie. Jednakże trudno sobie wyobrazić taką osobę, która po prostu ma marzenie, ma pasję, wsiada do autokaru i jest w stanie poprowadzić wycieczkę, bo wystarczy, że przyjdzie sytuacja nieoczekiwana, sytuacja niestandardowa i rzeczywiście ta wiedza merytoryczna będzie tutaj bardzo potrzebna. W związku z tym ja osobiście zawsze, czy moim kursantom, czy studentom, czy uczniom, ponieważ uczę zarówno w szkolnictwie wyższym, średnim, czy też na kursach komercyjnych, zawsze rekomenduję zdobycie tej podstawowej wiedzy. To dopiero pierwszy krok, pierwszy krok do tego, żeby móc w tej turystyce pracować, bowiem w turystyce uczymy się, zresztą jak w bardzo wielu innych branżach, przez całe życie. I to jest bardzo istotne, ponieważ ten świat się zmienia, wymagania turysty także się zmieniają, wymagania biur podróży się zmieniają. Dlatego też pilot, rezydent, przewodnik czy jakakolwiek inna osoba pracująca w turystyce non-stop musi te kompetencje doskonalić.
Te kompetencje można też potwierdzać, wykorzystując zintegrowany system kwalifikacji. W zintegrowanym rejestrze kwalifikacji znalazłam pięć konkretnych kwalifikacji związanych właśnie z pilotowaniem. Pilotowanie imprez turystycznych, obsługa w turystyce zdrowotnej, organizowanie wycieczek górskich, pilotowanie imprez turystycznych typu incentive i przewodnictwo turystyczne.
Mhm. Mhm. A niedługo będzie jeszcze rezydent turystyczny, bo jest to kwalifikacja, którą opisaliśmy dwa lata temu. Ona się proceduje w tym momencie i miejmy nadzieję, że jak najszybciej właśnie do rejestru kwalifikacji zostanie włączona. Z kolei pierwsza, którą wymieniłaś, a mianowicie pilotowanie imprez turystycznych, to była jedna z pierwszych kwalifikacji, która została w ogóle do rejestru włączona. Był to rok dwa tysiące osiemnasty.
I teraz w telegraficznym skrócie, dlaczego to zrobiliśmy, dlaczego opracowaliśmy te kwalifikacje. Bowiem zawód pilota wycieczek nie jest regulowany. Już od ponad dziesięciu lat wystarczy spełnić trzy wymogi ustawowe, a mianowicie być pełnoletnim, niekaranym i posiadać wykształcenie minimum średnie, żeby móc wykonywać zawód pilota wycieczek. Co wcale nie oznacza, że każda osoba, która spełni te trzy wymogi, po prostu nadaje się do pracy jako pilot wycieczek. W związku z tym usiedliśmy w gronie ekspertów, ze względu na to, że byli i piloci wycieczek, i przewodnicy turystyczni, i przedstawiciele biur podróży, i to, co bardzo ważne, również turyści, którzy spoglądnęli na te nasze opisy i zobaczyli, czy rzeczywiście taką osobę widzieliby na stanowisku pilota wycieczek. No i tak kilka dobrych lat temu weszła do rejestru kwalifikacja rynkowa pilotowanie imprez turystycznych.
Martwisz mnie, jeżeli są tak niskie wymagania de facto, żeby zostać pilotem, te formalne.
Tak, ale są to wymagania jedynie formalne, bowiem później każde biuro podróży musi samo dobrać sobie pracownika, bowiem wcześniej były egzaminy, wcześniej można było potwierdzić swoje kwalifikacje zawodowe ustawowo, powiedzmy to tak, albo przynajmniej formalnie. Natomiast od ponad dziesięciu lat takie egzaminy w Urzędzie Marszałkowskim się nie odbywają, stąd też także pomysł, żeby kwalifikacje pilota opisać w ramach Z S K, w ramach rejestru kwalifikacji. Ze względu na to, że wówczas przychodzi do nas kandydat, który ma dokładnie rozpisane, co musi wiedzieć, czy jaki zakres wiedzy, co musi potrafić, czyli umiejętności i jaki powinien być, czyli kompetencje społeczne, żeby poradzić sobie w autokarze. To takie, to taka pewnego rodzaju podstawa, ze względu na to, że naszym e, założeniem opisywania tej kwalifikacji było to, aby taka osoba weszła do autokaru, wzięła mikrofon i i nie zrobiła krzywdy. I nie zrobiła krzywdy ani sobie, ani turystom, żeby po prostu ta wycieczka była dobrze poprowadzona. A największy plus, poprzez, jeżeli chodzi o potwierdzenie kwalifikacji, to plus dla biur podróży, dla organizatorów turystyki, bowiem pilot wycieczek wielokrotnie zatrudniany jest jednokrotnie, a mianowicie jest to umowa zlecenia albo B dwa B, czyli działalność gospodarcza. W związku z tym bardzo często z danym biurem pracujemy tylko raz do roku, dwa razy na jednej, dwóch wycieczkach, w zależności od rynku, w zależności od sytuacji. W związku z tym biuro podróży poprzez taki certyfikat, poprzez takie potwierdzenie kwalifikacji ma łatwiej, ze względu na to, że nie musi weryfikować wielu kompetencji samodzielnie. Nie zwalnia go to z weryfikacji danego kandydata, bo jemu powierza grupę, jemu powierza wycieczkę, jednakże już na samym początku ktoś wcześniej takiej podstawowej weryfikacji wiedzy, umiejętności i kompetencji społecznych dokonał.
Ciężko wejść ci w słowo, muszę ci powiedzieć.
<laughs> dwadzieścia pięć lat mówienia do ludzi, ale spokojnie, są także, jest ten moment, kiedy biorę pauzę i są, jest możliwość zadań, zadania pytania.
Czekałam na ten moment. <laughs> Nie było to łatwe. A powiedz, Jak rozpoczynasz wycieczkę?
No, ale rozpoczynamy od przede wszystkim uśmiechu na twarzy. Dlaczego? Ze względu na to, że bardzo często ludzie, mimo tego, że jadą na wycieczkę marzeń, mimo tego, że zbierają pieniądze przez dłuższy czas, to na samym początku są zdenerwowani, bo wyjeżdżają za granicę, bardzo często nie czują się bezpiecznie, bardzo często nie mają kompetencji językowych i mają do tego pełne prawo. Po to podróżują z organizatorem turystyki, po to podróżują z biurem podróży, żeby czuć się komfortowo. W związku z tym wchodzę z uśmiechem na twarzy, bez względu na to, która to godzina, piąta, szósta rano, bo wówczas wycieczki również się zaczynają i mówię Kalimera, czyli dzień dobry po grecku. Witam Państwa bardzo serdecznie, zabieram Państwa do Grecji. Kalo taxidi, czyli dobrej podróży, a za moment opowiem Państwu dokładnie, co będzie się działo krok po kroku, aby każdy z Państwa wrócił z tej wycieczki nie tylko z pięknymi zdjęciami, nie tylko z pięknymi nagraniami, ale przede wszystkim pięknymi wspomnieniami.
Ja już się czuję swobodnie, ja już się czuję w Grecji.
<laughs> Zapraszam jak najbardziej.
A jak jesteś w Turcji, też mówisz Kalimera?
No oczywiście, że nie. No mówię günaydın, znaczy mówię dzień dobry po turecku.
A. W ilu językach potrafisz powiedzieć dzień dobry?
<laughs> Nie wiem, nie liczyłem, <laughs> nie weryfikujmy tego teraz, jednakże rzeczywiście ten uśmiech i to nastawienie to jest klucz do sukcesu, ze względu na to, że um, wycieczka to nie jest um, jakieś wystąpienie publiczne, takie bardzo oficjalne. Ludzie chcą ciekawostek, ludzie chcą normalnych informacji, które przyciągają uwagę i w zależności od tego, jak zadbasz o atmosferę w grupie, w zależności od tego, jak sprawisz, żeby ludzie przez te kilka dni funkcjonowali razem ze sobą, tak też później, w momencie, kiedy bierzesz mikrofon po raz ostatni w autokarze i mówisz: Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie w imieniu biura podróży, w imieniu pana kierowcy, w imieniu swoim i dodajesz kilka dodatkowych rzeczy. Na samym końcu usłyszysz brawo i, i brawa, a turyści mówią, że to była wycieczka ich życia.
Piękne. A powiedz, w każdej grupie zdarzają się malkontenci, ci, co się spóźniają. Jak sobie z nimi radzisz?
To wszystko zależy od pierwszego podejścia, w zależności od tego, jakie zasady na samym początku ustalimy.
A, okej.
Ważne, żeby to wszystko było partnerskie, ważne, żeby to nie było coś narzuconego, tylko żeby ta atmosfera była wspólnie w grupie wypracowana.
Przejdźmy do sektorowej ramy kwalifikacji.
Mhm.
Jest taka rama w turystyce, ona już powstała co prawda kilka lat temu, ale myślę, że nadal jest aktualna, jeżeli chodzi o, o, o słownik, o pewne wytyczne. Jak ty na to postrzegasz, czy ona jest użyteczna?
Mhm. Ja ogólnie uważam, że wszystko, co robimy pod względem kwalifikacji, jest bardzo użyteczne i bardzo potrzebne. Dlaczego? Ze względu na to, że to daje nam pewne standardy, to daje nam pewne wytyczne. W dobie deregulacji bardzo wielu zawodów, właśnie sektorowa rama, czy też już konkretne kwalifikacje dokładnie nam określają, jaki ten pracownik powinien być, przynajmniej na samym początku pod względem takiej bazowej wiedzy i umiejętności. To sprawia, że zarówno osoba, która wchodzi do zawodu, wie dokładnie, czego od niej biura podróży oczekują i turyści, wie dokładnie, z czego się przygotować. Biura podróży także wiedzą, kto jest im potrzebny, w związku z tym pod względem naszym trenerów, szkoleniowców, kształcenie jest o wiele łatwiejsze, co wcale nie oznacza, że te wymagania się nie zmieniają, ze względu na to, że świat się zmienia, turystyka się zmienia. Moje początki dwadzieścia pięć lat temu wyglądały inaczej, moje życie w tym momencie wygląda inaczej. Kiedyś turyści cieszyli się, że wyjeżdżają za granicę, teraz siedzimy przy obiedzie i z lewej słyszę, że tydzień temu byliśmy na Malediwach, po prawej słyszę, że dwa tygodnie temu byliśmy na Mauritiusie, a dzisiaj jesteśmy w Nowym Jorku. W związku z tym ten dostęp do turystyki także się zmienia i nasza wiedza, i nasze podejście do turysty, i współpraca z biurami podróży także będzie się zmieniać. W związku z tym sektorowa rama, czy też konkretne kwalifikacje są bardzo przydatne i jak najbardziej idźmy w tym kierunku.
Właśnie, idąc w tym kierunku, Ty prowadzisz firmę Kadry Turystyki i jest to instytucja certyfikująca w zintegrowanym systemie kwalifikacji. Jaki jest Twój model działania?
Przede wszystkim prowadzimy kursy, kursy podstawowe, które przygotowują do pracy w turystyce. Kurs pilota wycieczek, kurs rezydenta turystycznego. No i te kursy, one są w taki sposób opracowane, żeby były jak najbardziej praktyczne, ale także, żeby później kończyły się właśnie kwalifikacją, czyli nasi kursanci mają możliwość przystąpienia do egzaminu kwalifikacyjnego. Oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że do takiego egzaminu można podejść także bez kursu, no bo zintegrowany system kwalifikacji, czy ogólnie idea Z S K umożliwia zdobycie wiedzy w różny sposób, czy przy edukacji formalnej, czy pozaformalnej, w związku z tym to trzeba o tym pamiętać. Natomiast postawiliśmy na praktykę, to znaczy zależy nam na tym, żeby nasz kursant i nasz absolwent wszedł do autokaru, wziął mikrofon, wiedział, jak się nim posługiwać, wiedział, jak doprowadzić kierowcę do danego punktu, gdzie spotykamy się z lokalnym przewodnikiem. Wiedział, jak rozmawiać z ludźmi, a sama powiedziałaś, że turyści są różni, w związku z tym warto poznać pewne techniki, w jaki sposób zażegnać pewne małe czy większe konflikty, które w grupie turystycznej mogą się pojawić, tylko po to, żeby i pilot, i przewodnik, i sam turysta czuł się komfortowo podczas takiego wyjazdu. W związku z tym postawiliśmy maksymalnie na praktykę, dlatego nasze zajęcia odbywają się i w autokarze, i w mieście, i na lotnisku, po to, żeby to wszystko pokazać od bardzo praktycznej strony. No bo tak jak już wcześniej wspominałem, naszą ambicją i naszym celem jest to, aby ta dana osoba, która rozpoczyna pracę w turystyce przy obsłudze klienta, żeby na samym początku sama czuła się komfortowo, żeby zapewniła bezpieczeństwo grupie i żeby zapewniła odpowiedni start, standard, a biuro podróży, żeby później do tej osoby zadzwoniło i powiedziało: Ulu, Kasiu, Małgosiu, chcemy Ciebie na kolejną wycieczkę, ze względu na to, że grupa wróciła zadowolona. Zatem dla nas jest to najważniejsze, żeby trzy strony, i podkreślę to, trzy strony wyszły z tego na Jeżeli chodzi o wygrane, powiedzmy to tak, czyli z, z oklaskami, dziękuję ślicznie, a mianowicie biuro podróży, sam pilot czy rezydent, a także turysta, bo to są trzy podmioty, tak już mówiąc w cudzysłowie, a które są najważniejsze właśnie przy organizacji imprez turystycznych.
Z oklaskami. Mm, dziękuję. Te oklaski no, powtarzają się tutaj w tej naszej dzisiejszej rozmowie, ale
Bo one są bardzo fajne, doceniają naszą pracę. Pracę bardzo trudną, pracę bardzo ciężką. Powtórzę, a bardzo często ludziom wydaje się, że pilot, przewodnik, rezydent to taka osoba, która wejdzie do autokaru, tam powie trzy po trzy, a wyjdzie i już jej nie, nie widać na przykład rezydenta przez kolejne dni pobytu. Nieprawda, my jesteśmy non-stop z ludźmi, my jesteśmy po to, żeby ludzie czuli się bezpiecznie.
dobrze, dobrzy rezydenci.
Dobrzy rezydenci, dokładnie tak. A i takich również staramy się w kadrach turystyki kształcić. I nie tylko w kadrach turystyki, bo wiem dokładnie, że na rynku mamy sporo ludzi, dla których turystyka to pasja, a i dla nich wielkie wyrazy szacunku i uszanowania ze względu na to, że po sezonie, kiedy już wracamy, jesteśmy naprawdę bardzo zmęczeni, no bo pracujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale po kilku dniach wypoczynku brakuje nam czegoś. Czego? Mikrofonu, żeby wejść do autokaru i powiedzieć: Kalimera, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Biura Podróży X Y Z.
Dobrze, dobrze, jeszcze nie wyruszamy, jeszcze nie wyruszamy, aczkolwiek.
Autokar już czeka.
<laughs> I mogę biec za nim, jak się spóźnię.
Oczywiście.
Ale powiedziałeś właśnie dobrzy rezydenci. Wchodząc tutaj do instytutu, zadałeś od razu pytanie, gdzie się wybieramy na wakacje i tak dalej.
Mhm.
No właśnie, planujemy wakacje. A jak się ustrzec tych złych rezydentów, złych biur podróży, którzy, z którymi pojedziemy, bo, bo pojedziemy, wydamy pieniądze, ale nie do końca będziemy zadowoleni.
Mhm. Mhm. Przede wszystkim korzystajmy z organizatorów turystyki, czyli legalnych podmiotów, które organizują imprezy turystyczne. A łatwo to sprawdzić, wchodzimy na strony ministerialne, sprawdzamy, czy dane biuro jest po prostu w rejestrze. To jest bardzo istotne, bardzo ważne, ze względu na to, że niestety mamy sporą część tak zwanej szarej strefy, w związku z tym korzystajmy z legalnych biur podróży. Na samego pilota, rezydenta wpływu za bardzo nie mamy, ze względu na to, że najczęściej dowiadujemy się, kto będzie naszym pilotem czy rezydentem dopiero podczas rozpoczęcia takiej wycieczki. Natomiast mamy wpływ na to, jak ta wycieczka się potoczy. Czyli mamy wpływ na to, czy rzeczywiście grupa i sam pilot czy rezydent wrócą zadowoleni. No więc współpracujmy. Chodzi o to, że nawet jeżeli nam się coś nie podoba, nawet jeżeli mamy jakieś zastrzeżenia, my jako turyści podejdźmy do pilota, podejdźmy do rezydenta, porozmawiajmy z nim normalnie. Pisanie reklamacji po powrocie nie ma, może nie to, że nie ma większego sensu, ale nie daje nam, pilotom czy rezydentom, czy biuru podróży możliwości rozwiązania sytuacji na miejscu. W związku z tym, jeżeli mamy jakiekolwiek zastrzeżenia, a czasami się zdarza, podejdźmy, porozmawiajmy. Jesteśmy ludźmi, a nauczmy się i postępujmy zgodnie z tym, jak sami chcielibyśmy być traktowani. A jestem święcie przekonany, że ja i sporo moich kolegów i koleżanek odwdzięczymy się przede wszystkim pomocą, rozwiązaniem danego problemu czy danej sytuacji i przede wszystkim ogromną serdecznością, bo bardzo nam zależy na tym, żeby nasi turyści wrócili zadowoleni.
Dobra, nasza wycieczka dobiega końca, w związku z czym podsumujmy te najważniejsze informacje, które chcielibyśmy, żeby zostały zapamiętane. Po pierwsze, branża różnorodna, formalnie niedużo wymagań, ale tak naprawdę one są weryfikowane przez pracodawcę, czyli przez biuro podróży zatrudniające pilota, rezydenta i przez samych klientów.
Mhm. Mhm.
W związku z czym, aby dany pilot, rezydent, pracownik biura podróży był poszukiwany, to musi zdobyć odpowiednią wiedzę. Może
Tak, musi zdobyć odpowiednią wiedzę, musi mieć konkretne umiejętności. Te wymagania wstępne rzeczywiście są niewielkie, jednakże dla jego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa danego pracownika, po to, żeby poczuł się pewniej w momencie, kiedy wsiądzie do autokaru, w momencie, kiedy będzie na lotnisku, ta wiedza, którą zdobędzie w tej edukacji pozaformalnej czy formalnej, no w zależności od tego, skąd ją pozyska, jest dla niego kluczowa, bo w turystyce mamy mnóstwo sytuacji stresowych, a w momencie, kiedy masz merytorykę, w momencie, kiedy masz konkretne schematy rozwiązań, a wówczas czujesz się bezpiecznie, wówczas możesz podjąć prawidłową decyzję. Dlatego też te kursy, szkolenia, studia, edukacja w szkole średniej będzie na tyle ważna, że później możesz tę wiedzę spożytkować właśnie podczas pracy w turystyce.
wiedza zdobyta w sposób nieformalny też jest jak najbardziej pożądana. Można ją zweryfikować, można zdobyć kwalifikację, przejść przez proces walidacji, która, który wiąże się z praktycznym egzaminem, o którym Ty mówiłeś.
Mhm. Mhm.
W, w autobusie sprawdzane są wszystkie elementy, ale na koniec można zostać certyfikowanym pilotem i, i cieszyć się realizacją marzeń.
Dokładnie tak. Mhm. Zgadza się.
Coś jeszcze powinniśmy podkreślić?
Powinniśmy podkreślić to, że ta praca jest dla osób, które rzeczywiście kochają pracę i lubią ludzi, a mianowicie połączenie jednego z drugim da pewnego rodzaju sukces. Natomiast bez merytoryki, bez konkretnych umiejętności nie jesteśmy w stanie tej wycieczki odpowiednio poprowadzić, bo wystarczy, że coś małego się, a mówiąc kolokwialnie, wykrzaczy, wówczas rzeczywiście ta wiedza i merytoryka będzie tutaj niezbędna. I dlatego warto z taką wiedzą i merytoryką przyjść do tego zawodu.
A jeszcze jedno dla pracodawców w tej branży, sektorowa rama kwalifikacji, która ukierunkowuje, pomaga, pomaga w poszukiwaniu właściwych kompetencji u ludzi.
Mhm. Tak, i to jest bardzo ważne, żeby coraz więcej biur podróży zdawało sobie sprawę i wiedziało o tym, że mamy kwalifikacje, że mamy zintegrowany system kwalifikacji, że dzięki temu organizatorom turystyki, właścicielom biur podróży jest łatwiej, ze względu na to, że ktoś wcześniej potwierdził dane przygotowanie zawodowe konkretnego kandydata. Biorąc pod uwagę szczyt sezonu turystycznego, kiedy szybko trzeba znaleźć pilota, przewodnika, który będzie obsługiwać daną grupę, wówczas bardzo często nie mamy ani czasu, ani możliwości finansowych, żeby zweryfikować te kompetencje, a właśnie Z S K w tym pomaga, ze względu na to, że ktoś wcześniej takie kwalifikacje zweryfikował i daje pewnego rodzaju informację, że dany kandydat jest gotowy do pracy, co nie oznacza, że biuro nie musi tego jeszcze sprawdzić pod względem swoich oczekiwań, jednakże już ta pierwsza, pierwszy etap walidacji, weryfikacji kompetencji został dokonany.
Radku, to uznajmy, że nasza wycieczka dzisiejsza dobiegła do końca, więc jak się żegnasz z wycieczką?
Żegnam się oczywiście ogromnym uśmiechem na twarzy i podziękowaniem na początku w imieniu turoperatora, czyli biura podróży, bo to jego reprezentuję, następnie w imieniu kierowcy, no bo to on nas wiózł przez cały czas, a dopiero później w imieniu swoim. A następnie czekam przy autokarze, jeżeli turyści chcą się ze mną jeszcze pożegnać, to osobiście się z nimi żegnam, życzę wszystkiego dobrego i oczywiście zapraszam. Zapraszam na kolejne wycieczki danego biura podróży. I Ciebie również zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Mam nadzieję, że będę gościem w tym studiu raz jeszcze.
To ja zapraszam na kolejne podcasty w serii Branża wczoraj, dziś i jutro. Dziękuję za tą dzisiejszą wycieczkę i w takim razie z pięknym uśmiechem w imieniu Instytutu Badań Edukacyjnych i yy, Kadr Turystyki dziękujemy za dzisiejszy podcast i oklaski w takim razie, jak po dobrej wycieczce.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego i zapraszamy Państwa na imprezy do biur podróży, które prowadzone są przez pilotów, przewodników, rezydentów, a ja osobiście pozdrawiam wszystkich kolegów i koleżanki z branży i życzę dobrego sezonu.
Dziękujemy.